Miejsce, w którym się znajduje Muzeum Czynu Powstańczego, a także i my, jest miejscem szczególnym dla obu stron. Góra Świętej Anny jest symbolem trzeciego Powstania Śląskiego, ale przede wszystkim determinacji Niemców i Górnoślązaków, którzy czuli w sobie polskość w walkach o te tereny. Góra Świętej Anny stała się niestety świadkiem tragicznych zajść w tym czasie, ponieważ to tu właśnie stoczyła się największa bitwa trzeciego Powstania Śląskiego. Największa, a zarazem najkrwawsza. Ale zanim do tego doszło, warto przypomnieć pewne bardzo ważne wydarzenie, które mogło być iskrą. Otóż trzynastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku premier Wielkiej Brytanii David Lloyd George w Izbie Gmin wygłosił bardzo ważne dla nas, Górnoślązaków, przemówienie. Polska bezsprzecznie nie ma żadnych praw do Śląska, a Polacy są tam jedynie intruzami. Oświadczył też, że w czasie pierwszej wojny światowej Polacy zabijali Anglików, Francuzów i Włochów, bijąc się o wolność Polski. Dodał również, że ci Polacy, którzy szli do boju z sprzymierzonymi, musieli być gnani jak trzoda. To poruszyło serce wielu Polaków, w dużej mierze Górnoślązaków. Wtedy właśnie Wojciech Korfanty napisał wezwanie do premiera ówczesnej Anglii, aby te słowa odwołał. Jednakże po tym przemówieniu strona niemiecka poczuła swego rodzaju powiew przyzwolenia do działań dyplomatycznych i zbrojnych na terenie Śląska. Właśnie już dwudziestego pierwszego maja tutaj w okolicach strona niemiecka rozpoczyna atak na wszystkich odcinkach frontu. Jest to atak pozorujący desant Odry.
Aby zmylić stronę polską. dwudziestego czwartego maja o godzinie czwartej z okolic Gogolina rusza uderzenie na powstańców, którzy bronią Góry Świętej Anny. Góra Świętej Anny. Miejsce symboliczne. Geograficznie wzgórze o wysokości trzystu osiemdziesięciu trzech metrów nad poziomem morza. Religijny symbol, sanktuarium. To właśnie Góra Świętej Anny stała się celem strony niemieckiej. Niemcy chcieli zdobyć Górę Świętej Anny, aby propagandowo wykorzystać zwycięstwo swoje w tym miejscu. Strona powstańców śląskich nie chciała oddać tego odcinka. Wiedziała, że tu ważą się losy Górnego Śląska i przyszłości przyłączenia go do macierzy. Góra Świętej Anny, symbol największej bitwy trzeciego Powstania Śląskiego. Symbol największej krwawej ofiary dwóch stron. Góra Świętej Anny, dziś symbol dialogu między stroną polską a niemiecką.
Uzbrojenie powstańców składało się głównie ze zdobycznej broni, z karabinów ręcznych, taki jak Mauser, którego trzymam, z granatów, a także butelek zapalających. Rzadziej oddziały miały do dyspozycji ciężkie karabiny maszynowe, takie jak ten Maxim, a także artylerię. Nie oznacza to jednak, że powstańcy nie opracowywali własnych rozwiązań technologicznych. Powstańcy w zaledwie kilka dni na bazie samochodu ciężarowego marki Magirus stworzyli wóz bojowy Korfanty, który brał udział w walkach o Kędzierzyn i Górę Świętej Anny. A nawet udało się powstańcom zorganizować pociąg pancerny.